Jak koła, trybyki w zegarze. Dokąd zmierza? Kiedy koniec? Albo przynajmniej przerwa, chwila wytchnienia, śniadanie na trawie, śniadanie w hotelu. Dopiero początek. Gotowi? Do startu, stop. Co teraz? Chciałem, żebyś tu została. Na trawie, na spokoju, jak na chmurach, ale odwrotnie. Na śniadanie mamy ciasto. Bez foremki. Glut, bezkształtna breja. Hmm, mogłem piec z przepisem, z umową, z dniem. Nie, bez spokoju.
Czym jest foremka? Czy da się uformować? A może ja tylko rozlewam się w formie?
Grupa Poetycka Hurtownia prosto z próby najnowszego spektaklu Strumienie. A o tym, skąd się wzięliśmy i co robimy, opowiedzą sami hurtownicy.
Na hurtownię przyszłam we wrześniu w pierwszej klasie liceum, ponieważ zobaczyłam gdzieś w szkole ogłoszenie o grupie poetyckiej o dość ciekawej nazwie Hurtownia. Stwierdziłam, że spróbuję swoich sił, jako że w poprzedniej szkole miałam założony jakiś zeszyt z przeróżnymi tekstami i gdy przyszłam na hurtownię, nauczyłam się pisać teksty jeszcze lepiej i doszlifowałam te poprzednie, napisałam wiele świetnych nowych, poznałam wiele świetnych ludzi. Bardzo polecam, świetna atmosfera, dużo można się nauczyć.
Na hurtownię trafiłam po znajomości i muszę przyznać, że ta przepaść między wierszami z wcześniej, a teraz jest ogromna i właściwie postęp jest tak wielki, że naprawdę jestem zadowolona z tego, jak piszę teraz. Więc zapraszam bardzo, jeśli chciałbyś się nauczyć pisać lepiej.
Na hurtownię zabrała mnie moja przyjaciółka, a pisałam od lat i jestem bardzo zadowolona z tego, jak moje pisanie się rozwinęło, a ludzie tutaj są wspaniali, więc zostałam. Polecam.
Ja e, na spotkania hurtowni zostałam porwana przez tą panią z korytarza. I e, moja relacja z poezją jest już wieloletnia, ale odkąd tu jestem, to rozkwita. I e, ludzie, których tutaj poznałam, w dość dosłowny sposób podarowali mi wolność słowa, więc em, chętnie też porwę kogoś z korytarza, jeśli będzie trzeba.
A gdy pierwszy raz przyszedłem na spotkanie hurtowni, w sumie nie miałem do czynienia wcześniej z pisaniem wierszy, ale ciekawiło mnie, jak to wygląda i przyszedłem, zobaczyłem i zostałem.
Jeśli ty chcesz pisać, spróbować czegoś nowego, zapraszamy. Może faktycznie to jest dla ciebie. Jeśli już piszesz, możesz się z nami tym podzielić. Zapraszamy.